Witam was serdecznie na kanale Horror Story, ja jestem Harry, my w Fear. Coś tam mandatem, coś na P.
Sensors detect an intruder has entered the perimeter.
Mandate.
Kill him.
Okej, czekajcie, bo tutaj jakiś...
I'm gonna take you a piece at a time.
Dobra. Okej.
Pussy. End him.
Przeładuj mi to. Tam chyba... Czekajcie, ktoś tu był. Dobra. Okej, mamy to, to, to. Okej, tutaj, tu. Lecimy to. Czy są schody tutaj gdziekolwiek, czy... No patrz, no. No i co?
Get him a body bag.
No patrz, no w końcu, no. Okej, mamy 4. Dobra, nie wiem, co się tutaj odwaliło, ale mamy tutaj jeszcze to. Czy to już koniec tutaj tego bzynkania? Gdzie mam teraz iść? W ogóle to ja nie wiem. Czekajcie, tutaj coś jest, czy nie? Tutaj jest jakiś zakręt w ogóle. No więc chodzimy tutaj zobaczyć. Dobra, tu coś mamy, jakiś paleciok. Zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy kevlar ogólnie, więc się przyda. Zapiszmy sobie save game. RL jest, base camp, base camp, nie wiem, zwał jak zwał. Tutaj jakiś typo. Tutaj kolejny. Lecimy naokoło. Tutaj coś też mamy, ale nic ciekawego. Więc chodźmy tutaj sobie pospacerować. Moi drodzy. Tutaj coś mamy? Nie, tu nic nie ma. Teraz mamy tutaj to. I zjeżdżamy w dół. Spoczko. Tutaj coś jest, tutaj zamknięte. Tam już też widzę, że zamknięte, ale są dwie apteczki. Okej. Hej, hej, tam ktoś jest ogólnie. A. Okej, dobra, weźmiemy cię.
Is that Morrison? Give him a radio.
Okej. Okej, proszę.
So, tell me, asshole, was it worth it? Got to get me out of here. Now why the fuck should we do that? You've got to let me out. They're going to kill me. That's your problem. Right now, the Nightcrawlers are trying to get their hands on her DNA. Whose DNA? Her name was Alma. She was the primary donor for both Origin and Perseus. The Nightcrawlers were supposed to hand it over to me. You better not be making this shit up. There's a shortcut. It's a supply tunnel. I know where it is. We can get there before they find her. All right, Sergeant, let him out.
Dobrze. Proszę. Nie mogę, idziesz? Ale ty się gramolisz, chłopie. My nie jesteśmy na wakacjach.
We have to hurry if we're going to stop them.
Okej, tutaj nic nie ma.
If Mr. Morrison tries to escape, shoot him.
Okej. Kogo mamy zastrzelić? Okej.
The tunnel's this way.
Spoko. Okej, mamy saving checkpoint. Dobra, mamy gdzieś na wolność.
It's right around here, in one of these buildings.
Spoko. Który budynek ten? A czemu nie tamten? Nie wiem. Chodźmy, chodźmy. Dobra. Okej. Więc no niestety musimy chcąc nie chcąc iść za nim.
It's just inside here.
Dobra. Tutaj nic nie ma. Czysto.
It's just through here.
Aha. Aha. Więc dobrze wiedzieć, moi drodzy, że takie rzeczy istnieją tutaj. Aha.
You made it.
No.
I was beginning to wonder.
Okej. Okej. I co tu się stanęło, moi drodzy? Bo aż sam jestem ciekaw. Czy my go wypuściliśmy teraz tutaj, czy to nam się zwidało? Ja już nie wiem tutaj. Zobaczymy.
Isn't Paxton Fettel dead?
A, interval 6, okej.
Well, I'd ask him how he was, but he just vanished into thin fucking air.
Exploration. Zobaczymy, jaka eksploracja tu nas czeka.
Sergeant, we're gonna lose contact here pretty quickly. I'm only a few miles behind you. I'll see you on the island.
Okej. Więc no, idziemy poeksplorować. Czyli tutaj co, nie będzie walki ani nic? Czyli... Więc... Tu mamy zamknięte. Tam chyba też mamy zamknięte, ale wielkie te... <clears throat> Auto. <clears throat> Czujecie takie coś zbudować w Minecrafcie? Ogólnie? Dobra, idziemy to eksplorować jej.
Ty, ale bydle, te koła. Koła większe ode mnie, ej. Ty takie coś to... Szok, normalnie szok. Dobra, no nie fascynujmy się aż tak tutaj. Więc... Okej, dajcie mi to. Dobra.
Damn, they're closed.
No a co ty myślisz, że to otwarte będzie? Co?
Goddamn controls have gotta be around here somewhere.
No ja.
<laughs> Make yourself useful, why don't you?
No spoko. Więc... Tutaj nic nie ma, tam chyba będzie stał, nie? Czy... Okej, tutaj coś... Okej. Dobra, to się otwiera.
Ah, hell, look at this. Looks like that's a go.
I co?
Let's get moving.
Okej, no widzę, że tutaj dużo...
She had been dead for 3 years when she first came for me.
Okej.
She destroyed them with the raw edge of her pain.
Give it back.
Okej, ale walło.
Tell me you saw that.
Okej. Dobra. Aha. Aha, serio? Serio go walło auto? Doprawdy? Ja po to szedłem ten szmat drogi, żeby go auto zgniotło? Typie. Ja, dobra. Nie było tematu, moi drodzy, aż mi słuchawki tutaj walły. Czekajcie, bo tutaj jedna słuchawka mi działa, nie wiem czemu. O. Dobra. <clears throat> To jeśli mu tak wygodnie, to niech się leży. Więc my lecimy dalej bez niego. Bo już nam nie... No już nam niestety tutaj się nie przyda. Więc musimy iść bez niego się jakoś poradzić.
Advance. Affirmative.
Dobra.
Get down.
Okej. Dobra. Dobra. Aha. Okej. Dobra. Mamy to, moi drodzy. Jesteśmy w domu. Muzyczka gra. Tutaj co mamy to? Zamknięte drzwi, więc musimy iść tędy tak czy siak. Więc...
Dobra, jeden jest. Okej. Dobra.
I got two men down. Get to cover.
Dobra, mamy cię, mam cię. I po co uciekałeś? Po co ci to było, chłopcze? Dobra. Okej. Tutaj nic nie ma. Tam chyba też nie. No raczej nie, nie chcę mi tam szwendać. Ale save gemy. Dawajcie mi tu jest. Okej. Więc moi drodzy, lecimy. I zobaczymy, co tutaj będzie. Raczej nic. Oprócz.
Threat sighted. Back up.
Okej. Dobra. I co, i to wszystko? Aha. A nie tutaj przejście, dobra. Okej.
I hope you can hear this.
Jeszcze lepiej.
I've managed to tune one of the Nightcrawler radios to our frequency. It should transmit underground.
Dzięki, dzięki.
Unfortunately, it didn't come with a decoder ring, so no eavesdropping.
Dobra. Tam chyba nie wejdziemy. No aha, drzwi, bo tu byli.
These guys really know how to cover their tracks. I'm getting next to nothing on them. I did manage to get some schematics of the cloning facility, though.
Okej, czyli tutaj tak nigdzie nie wejdziemy.
They built this thing underneath an abandoned mine, carved it out of solid rock.
Więc... Spoko.
Must have taken years.
Więc lecimy. Tak. Okej. Dobra, chodźmy tu. Zobaczymy, co tam się znajduje. Przejście dalej, tak jest, moi drodzy. To jest to, czego potrzebowaliśmy. Moi drodzy. To jest chyba kopalnia? Coś mi się tak wydaje na kopalnię, bardziej opuszczoną i zalaną kopalnię. Tak to mogę sobie tutaj... Mamy Kevlar, tak to mogę sobie opisać. Tam nigdzie nie wejdziemy. Więc musimy...
Spread out. Secure the area. Roger that.
Okej. Ktoś tu jest.
It was over there. Suppressive fire.
Okej. Dobra.
Taking fire.
Dobra. Okej.
Target in sight.
I'm in trouble.
Dobra. Gdzie to jest? Dobra. Mamy to. Tu, tu. A, tego nie, dobra. Aha, zajebiście. Okej. Dobra, teraz zmarnowałem apteczek, ale kij z tym. Dobra, tu nic. Więc wchodź do góry. Dawaj mi to. Okej, spoko. Więc musimy iść tutaj tak czy siak.
Any movement? Check it out. Watch out, grenade!
Dobra.
No one see it.
Okej.
Down.
Okej.
What's your status?
Dobra. Więc mamy to, moi drodzy. Okej, mamy takie coś, jakiś laser. Więc sobie go weźmiemy. Ale proszę mi tu nie skakać. Bo tutaj chyba też nie wejdziemy, nie? Czy nie? A nie tak, ej, ale co tutaj jest? Dobra, tam czy tam, tak czy siak nie wejdziemy. Dajcie, ej! No nie to, ja pierdzielę! O! Dobra, musimy wczytać. Czekajcie, moi drodzy, bo znowu lat, gamę. To mi dajcie, bo znowu chciałem zapisać gierkę. Dobra, nie było tematu. Ogólnie. Więc no niestety, nie, chcąc nie chcąc, musimy tutaj. Dobra. Dobra. Czekajcie. Dajcie mi to. <clears throat> Lecimy dalej, tutaj nic nie było oprócz Kevlara. Dobra, my już wiemy, że musimy iść tutaj.
I hope you can hear this. I've managed to tune one of the Nightcrawler radios to our frequency, and it should transmit underground. Unfortunately, it didn't come with a decoder ring, so no eavesdropping.
Dobra. Więc lećmy, lećmy. Spoko, spoko, no. Pomyliły mi się guziki, moi drodzy.
These guys really know how to cover their tracks.
Zdarza się.
I'm getting next to nothing on them. I did manage to get some schematics of the cloning facility, though.
Okej. Więc zaiwaniajmy dalej, bo trochę straciliśmy.
They built this thing underneath an abandoned mine, carved it out of solid rock. Must have taken years.
Dobra, saving checkpoint. Tam i tak nic nie było, oprócz tego i tego. Dobra, uspokój się.
Team spread out. Secure the area. Roger that. Look out, grenade!
Suppressive fire.
Dobra.
Back up now.
Dobra. Okej. Okej, mamy to. Aha. Czyli wszyscy zrobili bum bum, więc spoko. Mi to nie wadzi. Rozegrałem to trochę inaczej niż przedtem, ale no jakoś tak to tutaj wyszło, no. Więc spoczko, zaraz to zapiszemy. Jeszcze raz. Okej.
Any movement? Check it. Fire in the hole.
Dobra.
Get to cover.
Okej. Mamy to. Okej. Więc spoko. Więc teraz save game. Jest. Tutaj mamy save game, więc lecimy dalej. Tam i tak tam nie wejdziemy, więc spierdzielamy. Nie wiem, co to za baterie, ale
Target spotted. Get down.
okej.
Can anyone see him? I got two men down.
Okej. Czekajcie. No i po co tam stawałeś? Po co ci to było? Okej, tu mamy coś. Apteczkę, więc możemy tutaj zaszaleć. No i co? Dobra, weź mi to. Czekajcie. Okej, więc tutaj kolejne wejście. Zobaczmy, co tutaj jest. Chyba nic. No. A nie, tam jest Kevlar, tam coś jest. Nie spadnij mi stąd. A, to tylko takie coś. A, zajebiście ci to poszło, ziom. Ty nie powinieneś grać w Karate Kid? Okej. Save game. Wiem, że co chwilę zapisuję, no ale takie to żyćko. Moi drodzy. Tak jakoś to wyszło. Coś tu przemknęło, czy nie? Nie, może mi się zdawać. Ale spoko, dobra. Saving checkpoint. Przynajmniej to działa cicho. Aha.
Okej. Dobra. No, nigdzie nie mogę. Tylko do góry, spoko. Dobra. Tutaj też nie mogę, ale muzyczka w tle. Okej. Dobra. Co mam tu zrobić? Ja nie wiem. Okej. Czekajcie, dobra. Tutaj nic.
I've got a visual on him.
Dobra. Czekajcie. Tutaj nic nie ma, tam też nie. Okej. Tylko shotgun. Tutaj to jakby ktoś coś chodził cały czas, mnie to irytuje. Bo ja nie wiem, kto to jest, co to jest, ani skąd jest. Nie wiem, to jest najgorsze w ogóle tutaj. Moi drodzy. Więc takie życie, że ogólnie ram pam pam. No, aha, saving, dobra. Tutaj też coś jest, ale spoko. Tutaj. Okej. Zobaczmy. Dobra. Coś tu robi GA.
Got it.
Dobra. Okej, czekajcie. Dobra. Dobra, przeładuj.
Man down. Where's my backup?
Okej.
Cover me. Grenade.
Okej. Więc mamy to. Mamy to, moi drodzy. Bum, bum, bum i po sprawie. Tutaj jeszcze tak. Tutaj nic nie ma. No trochę tutaj. Jest, nie hałasuj, ziomo. Mamy to. Tutaj nic nie ma. Spoko, tam też chyba nic nie ma. Więc lecimy. Ile mamy czasu tutaj? Mamy jeszcze trochę czasu, więc spoko loko, moi drodzy. Wow. Aha. Gdzie jestem, nie wiem, ale na pewno gdzieś daleko, pod ziemią. A takie to jest, jak jest kopalnia. O, tam coś jest, tu coś jest. Zobaczymy tutaj. Dobra, tam nic nie ma. Więc lecimy. A, you are killed, spoko, zabiłem siebie. Więc musimy uważać, co mamy za broń.
Report. I think he's down. Out.
Okej.
Team, spread out.
Okej. Dobra. Czekajcie. Ej, jeszcze tam nie byłem, no ja... Dobra. Dobra, spokój. Ludzie. O. Dobra. Dobra, dobra, może być. Więc lecimy. I zobaczymy. To przez moją głupotę takie coś się dzieje potem. Więc... Tam się gaś. Dobra. Okej.
Dobra. Mamy kolejnego. Więc spoko. Jeszcze ktoś. Padło. No i po co ci to było, no? Teraz dawaj mi to. Tutaj to i to, no spoko, no. Więc lecimy tutaj, co mamy w ogóle za broń? Taka, dobra. Gdzie to ma być? Dobra, przeładuj. Save game. Jest, okej. Jaki mamy czas? Spoko. Moi drodzy. Mamy tutaj. Nie ma się czego bać. Lecimy tam szybko. Tamtąd wyjdziemy i ten. Zapiszemy gierkę. Jeszcze pójdziemy tutaj, żeby wiecie. Okej. Tam nic nie ma. Więc come on, come on. Moi drodzy. Spoko.
Look out, grenade! Suppressive fire.
Dobra.
Can anyone see him? Get down!
Dobra. Aha. Jako ostatni wyszłeś i co? I padłeś, tak? A, szybko poszło. Tutaj mamy ten nawet. Okej. Dobra, tam nic nie ma, nie widzę. Ale mamy dużo apteczek i tyle mi wystarczy. Dobra, tutaj mamy też. Dobrze, moi drodzy, ja tutaj będę kończył odcineczek. Więc ja dziękuję za uwagę. Serdecznie zapraszam do poprzednich odcinków, jeśli ktoś nie widział. Do nadrobienia materiałów. Tutaj, żeby wszyscy tutaj nadrobili materiał. I co, widzimy się jutro o godzinie 18:00. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia, elo, na razie.